Witam wszystkich tych, tych, którzy lubią grzebać przy swoich samochodach. Mianowicie, postanowiłem nakręcić krótki filmik odnośnie obudowy yy, dekla zaworowego w B M W E trzydzieści dziewięć. Ten silnik akurat jest to jednostka M pięćdziesiąt dwa B dwadzieścia. Jak wiadomo, yy, każdy wcześniej czy później będzie miał problem z tą obudową, aczkolwiek dlatego, że ta obudowa jest plastikowa. Co za tym idzie? Wcześniej czy później pojawią się w niej pęknięcia. Tutaj silnik jest akurat z dziewięćdziesiątego ósmego roku. No i ta obudowa już swoje przeżyła. A wiadomo, plastik nie lubi temperatur, a więc obudowa pękła. Postanowiłem wymienić tą plastikową obudowę na obudowę aluminiową z silnika M pięćdziesiąt B dwadzieścia. Ta obudowa jest cała z aluminium. No i wydaje mi się, że będzie się lepiej sprawować niż ta plastikowa. A jeśli chodzi o tą plastikową obudowę, w A S O można było dostać tylko oryginał. Nie ma zamiennika ta M pięćdziesiąt dwa B dwadzieścia. Zobaczymy, poskładam wszystko i zobaczymy, jak się będzie to wszystko sprawować. Obudowa się delikatnie różni, ale moim zdaniem będzie wszystko pasować. Poskładamy, zobaczymy. Yy, objawem pęknięcia tej obudowy było falowanie, falowanie silnika. Silnik falował, po prostu zaciągał lewe powietrze. Nie wiem, czy się komuś przyda ten filmik, ale postanowiłem go nakręcić. A więc trzymajcie się i powodzenia przy dłubaniu przy swoich samochodach. Na razie.